Jadąc od strony Zagórza, wjechałem teraz w ulicę Prusa i zwróćmy uwagę, na skrzyżowaniu z ulicą Jędryczki mamy tutaj rondo. Rondo niewielkie, ale mimo wszystko rondo jest. Jeden pas ruchu z każdego kierunku. Oczywiście na tą wysepkę nie najeżdżamy. Najeżdżać na nią mogą tylko pojazdy o większym gabarycie, jak chociażby autobusy czy pojazdy ciężarowe. A po zawróceniu, jak widać, mamy do dyspozycji dwa pasy ruchu. Skrajny prawy do skrętu w prawo w kierunku ulicy 3 Maja, lewy do jazdy na wprost w kierunku Zagórza, prawym na wprost mogą jechać wyłącznie autobusy.